Słowa Ewangelii według świętego Marka. Jezus przywołał do siebie tłum razem ze swoimi uczniami i rzekł im: Jeśli ktoś chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech weźmie krzyż swój i niech mnie naśladuje. Bo kto chce zachować swoje życie, straci je, a kto straci swe życie z powodu mnie i Ewangelii, zachowa je. Cóż bowiem za korzyść stanowi dla człowieka zyskać świat cały, a swoją duszę utracić? Bo cóż może dać człowiek w zamian za swoją duszę? Kto się bowiem mnie i słów moich zawstydzi przed tym pokoleniem wiarołomnym i grzesznym, tego Syn Człowieczy wstydzić się będzie, gdy przyjdzie w chwale Ojca swojego razem z aniołami świętymi. Mówił im także: Zaprawdę powiadam wam, niektórzy z tych, co tu stoją, nie zaznają śmierci, aż ujrzą Królestwo Boże przychodzące w mocy.
Gdyby nie fakt, że słowa o dźwiganiu krzyża i naśladowaniu Chrystusa wypowiada wcielony Syn Boży, byłoby zupełną niedorzecznością traktowanie ich poważnie. Dlatego najpierw święty Marek ukazuje nam tak wiele cudów i znaków Jezusa, abyśmy uwierzyli w Niego, abyśmy zobaczyli w Jezusie prawdziwego Boga i prawdziwego człowieka. Dopiero z tej perspektywy usłyszane dziś słowa możemy traktować zupełnie poważnie. Jeśli ciągle ktoś ma opory przed przyjęciem w swoim życiu tej logiki, to znaczy, że jeszcze nie uwierzył w boskie pochodzenie Jezusa, w cel i sens Jego misji na ziemi. Krzyż jest na stałe wpisany w życie Jezusa i Jego naśladowców, chrześcijan. Przed krzyżem nie da się uciec, nie można się wymówić od wzięcia go na swoje barki. Można rzeczywiście próbować go porzucić, ale wtedy porzuca się również zmartwychwstanie do życia wiecznego. Nie ma bowiem innej drogi prowadzącej do wiecznego szczęścia, jak właśnie krzyż i naśladowanie Chrystusa. Apostołowie początkowo nie rozumieli tej logiki Boga. Zrozumieli ją dopiero w dniu zesłania Ducha Świętego. Prośmy zatem, abyśmy tak jak oni zostali wzmocnieni światłem Ducha Świętego i mogli z odwagą przyjąć krzyż na swoje ramiona i zobaczyć w naśladowaniu Chrystusa głęboki sens.